Siemanko widzowie, witajcie w nowym odcinku, z tej strony BMwka. Dzisiaj będziemy trollować, słuchajcie, drillerka. On ma bardzo ładny domek zbudował sobie, jak widzicie. Mój jest jeszcze w budowie, tu mam taki garaż na moje BMki. I tak, tutaj idziemy, tu, tu. No i widzicie, on tam sobie coś farmi, więc tak, w skrzyni przygotowałem rzeczy do trolla, bardzo długo je zbierałem. Jeszcze diaksowe rzeczy musiałem. Mamy tu też potkę na niewidzialność i mamy, zobaczcie, potkę też na slowness, widzowie. Więc tak, musimy do niego iść i to będzie troll, baza w bazie, widzowie, jak mogliście przeczytać z opisu. Więc tak, jedziemy, jedziemy. Widzicie, on jest teraz w domku, muszę się chować za krzakami. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Shiftuję, powiem mnie nie zauważy. O, widzicie, widzicie, jest na balkonie, widzicie? O kurczę, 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 kurczę. Schowam się tu w jaskini z Boknesa. Widzicie, widzicie? Tam patrzy. Dobra, nie zauważył mnie, chyba mnie nie zauważył. Jest w swoim pokoju, dobra, to jak on jest w swoim pokoju, coś tam robi, to ja szybko wejdę do jego domu. Muszę szybciutko to zrobić. Muszę się szybko wkopać. Dobra, mam nadzieję, że nie zauważył. Dobra, super. Jesteśmy wkopani, słuchajcie. Jesteśmy wkopani, słuchajcie, widzowie, to się chyba może udać, to się może udać. Dobra, więc lecimy. Najpierw musimy sobie zrobić to jakiś przyjemny kącik, nie? Mam nadzieję, że on tego nie słyszy i w ogóle. Dobra, słuchajcie, widzowie, szybko zrobię całą podłogę. O, tu jest jakiś mechanizm. Właśnie może on nad tym pracował. Dobra, nie będę mu tego niszczył, bo chyba się bardzo wkurzy. Dobra, tutaj postawię sobie jakieś chesty. I pochodnie by się przydały, przydałyby się pochodnie. Dobra. Słuchajcie widzowie, więc najpierw myślę, on ma tam owieczki i spróbujemy trochę zniknąć mu tych owieczek, że tak powiem. Dobra, przekopiemy się trochę tutaj. O! Słuchajcie, słuchajcie widzowie. Dajmy szybko mu zabijemy te owce, szybko, szybko, szybko. Na razie mu tylko trochę ich znikniemy. Tu, tu, tu. Dobra, dobra. A, dobra, słuchajcie widzowie, mamy to. Zobaczymy, czy zauważy, bo na razie nic nie pisze. Na razie niczego się nie spodziewa. On w ogóle myśli, że nie jestem na serwerze, nie? Więc tak, to potkę myślę, że na niewidzialność zachowam sobie na później. Słuchajcie, no widzowie. Nie mamy piecyka. O! Craftingu też nie mamy. To jest największa szkoda. Dobra. Dobra, słuchajcie, teraz zobaczymy, czy się trochę cyknie, bo tutaj mamy dzwon. I spróbujemy zadzwonić, zobaczymy, czy jakoś zareaguje. On będzie to słyszeć. On myśli, że to jest zboknes. On bardzo nie lubi drillerek z Boknesa, wiecie? Bardzo, bardzo nie lubi. Napisał zboknes i znak zapytania, słuchajcie, widzowie. Dobra. On się nie spodziewa, że to ja, bo ja jestem jego dobrym kolegą. Ale mam nadzieję, że się nie dowie, bo potem będzie bardzo na mnie zły i pewnie zrobi jakąś zemstę. Więc tak, myślę, że możemy na chwilę wyjść i ukraść mu kilka rzeczy z itemów. Ze skrzynek. Dobra, wychodzę.
O kurczę, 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 mam nadzieję, że mnie nie widział. Nie widział mnie. Niech wyjdzie stąd po prostu ten drillerek. Chyba mnie nie widział, chyba patrzył na inwentory, bo tak stał. Dobra, wychodzę. Nie ma go? Nie ma go, nie ma go, nie ma go. Dobra. Dobra, idziemy, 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 szybko, szybko, szybko. Dobra, co tu ma, co tu ma? Bierzemy to i zabieramy mu drzwi, bo zboknes bardzo lubi zabierać drzwi i ciasta. Po prostu on na pewno pomyśli. O, nawet zauważył ten. Zauważył, że zabiłem mu owce. Dobra, dobra. Dobra, to teraz zabrałem mu, słuchajcie, drzwi. Zobaczymy, czy jakoś... I ciasto mu zabrałem, zobaczymy. O kurczę, o kurczę, widzicie partikle, widzicie partikle? Coś tam robił, coś tam robił. Dobra, słuchajcie, więc myślę, że ja by chciałam ten... Ciągle mówi, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, ten drillerek po prostu. Dobra, ja się spróbuję wykopać, jak on coś tam robi na dworze. Na chwilkę tylko. Nie słychać go? No mam taką nadzieję. Dobra, wchodzę. Dobra, ma tu jakieś książki w ogóle, jakieś beczki. O, jakiś przycisk. Czekaj, zamuruję najpierw to. O kurczę, nie tym blokiem zamurowałem, widzowie. To zaraz wróci pewnie, dobra. O, on myśli, że dobra, on chyba wie, że ktoś się chowa, ale nie wie, że to ja. Dobra, ja się idę. Może najpierw wypiję tą potkę na niewidkę szybko. Bo on teraz na pewno, on już wie, więc lepiej wypić potkę na niewidkę. Dobra, jestem schowany, jestem schowany, nie wie, że tu jestem. To na pewno. Dobra, zobaczę, czy gdzie on jest na dworze. O, idzie tu, idzie, idzie tu, słuchajcie, widzowie, idzie tu, widzowie. O, uwaga, uwaga, widzowie, dobra. Teraz mam tylko... Co on robi? Gdzie on idzie? Mam nadzieję, że pomyśli, że zbagował się mechanizm. <gasps> Uwaga, widzowie, co on robi, co on robi? Co on robi? To jest chyba Huggy Wuggy, słuchajcie, widzowie. O mój Boże. To pewnie przez to, że ostatnio nagrywał po prostu mapę od widza Poppy Playtime Chapter 3. Ja wiedziałem, że on po prostu coś wykombinuje. Dobra, wychodzimy stąd, widzowie. Czuję się bardzo nieswojo, bardzo się nieswojo stąd czuję. I dobra, zrobię mu jeszcze kilka trollów, myślę, i wychodzimy stąd, bo to jest bardzo dziwne, co ten drillerek ostatnio robi. Dobra, myślę, że teraz jak wyjdzie, to rzucimy mu potkę na slownessa. Słuchajcie, widzowie, słuchajcie, wychodzi czy nie? Co on tam robi? O, wychodzi, wychodzi, widzowie, wychodzi. Spowolniło go, spowolniło go! Słuchajcie, widzowie, słuchajcie, słuchajcie.
Jeszcze go walniemy kilofem, walniemy go kilofem. Dobra, dobra, widzowie, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Zobaczymy, zobaczymy i wybijemy mu zaraz szybę i znowu musimy wejść do naszej tajnej bazy, bo chcę, żeby już przez całą, po prostu cały czas zabierało mu, nawet po tym trollu, zabierało mu rzeczy z itemków i zawsze go to będzie denerwowało. To będzie taki super troll. Dobra, słuchajcie, widzowie. On myśli, że to jest zboknes. Dobra, dobra, to chyba go tu nie ma, więc ja szybko wejdę do jego domku. Tu chyba... Nie tu. Kurczę, kurczę! Nie zauważył podłogi! Ona... To przez te pewnie przez te okulary nie za... O, dobra, wkopałem się, wkopałem się, wkopałem się. Dobra, gdzie on ma piecyki? On ma chyba tu piecyk, tak? Nie, to nie jest piecyk. Dobra, tu ma piecyk, taki zwykły piecyk, niech będzie, bo tu pewnie najczęściej będzie przepalał różne rzeczy. Dajmy tu hopper i damy tu skrzyneczkę i już przez cały czas nie będzie wiedział, że tu jest tajna baza po prostu ode mnie. Dobra, słuchajcie, widzowie. Za 5 minut mi się skończy po prostu potka na inwiza. Uff. Dobra. Słuchajcie, widzowie, słuchajcie, widzowie. Nie wiem, jak to zrobić, słuchajcie. Dobra, więc myślę, że teraz po prostu stopniowo będą mu znikać, jeszcze owieczki mu znikniemy trochę. Dobra. Tego tu nie ma chyba. O, owieczka mi tu wpadła. Albo tak, po prostu niech mi wpadną tutaj te owce. Dobra, wpadły mi tu dwie owce, już naprawdę ma tak mało tych owiec. Nie będzie wiedział, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, widzowie. Spróbuję się stąd wykopać i po prostu zniszczyć mu portret Hagiego Wagiego, bo to jest bardzo dziwne i nie powinien tego robić moim zdaniem, bo wychodzę, wychodzę, wychodzę. Bo go tu nie ma. Dobra, słuchajcie, widzowie, wyszłem, wyszłem, wyszłem. Ej, dobra, chodźmy. O, on jest przed drzwiami, on jest przed drzwiami dosłownie. O kurczę, chowam się na balkonie, chowam się na balkonie. Dobra, dobra, słuchajcie, widzowie. Idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu. Dobra, słuchajcie, widzowie. Jego najbardziej cenny blok, który tak naprawdę lubi, zamiast tego Hagiego Wagiego zniszczę mu coś innego, to jest jego łóżko. On bardzo je lubi. Jak to zobaczy, to normalnie się zdenerwuje bardzo. O nie, słuchajcie, widzowie, skończyła mi się potka niewidka i w ogóle zniknęło moje jakieś itemy moje zniknęły. I się przesunęły. To bardzo dziwne, to pewnie efekt niewidki, bo mamy takiego datapaka, słuchajcie. Dobra, on tu jest na dole. Ja nie wiem, co zrobić w sumie, słuchajcie, widzowie. Drzwi sobie odbudował, łóżka nie ma. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, nie wiem, co on robi. Dobra, uciekamy, uciekamy, szybko uciekamy, uciekamy. Nie zauważył, on chyba kraftował coś, chyba coś kraftował, słuchajcie, widzowie. Dobra. Co on robi, co on robi? Mam nadzieję, że się pokapuje, zaraz będzie koniec odcinka oczywiście, bo zrobiliśmy no mega fajne trolle. Co on robi?
W ogóle mogliśmy zrobić coś z tym Hagiwagiem, ale on tam, ale chyba to dla niego bardzo ważne jest. Dobra, słuchajcie, widzowie, musimy się jakoś przez drzewa tutaj. Dobra, dobra, słuchajcie. Dobra. A może jeszcze tam wejdziemy, jeszcze zabujemy te owieczki, ale myślę, słuchajcie, widzowie, że pójdziemy jeszcze do tego Hagiego Łagiego. Bo tam już dawno nie byliśmy. Splądrujemy mu tu, słuchajcie. O kurczę, o kurczę, widzowie, o kurczę. Musimy poczekać, aż przejdzie na górę. Dobra, on tu jest, słuchajcie, widzowie. To jest mega po prostu straszne. On po prostu ma diaksową zbroję, jest najlepszy na serwerze. Dobra, wszedł na górę, wszedł na górę. Dobra, słuchajcie, widzowie, idziemy, idziemy, idziemy. Teleportuję się. O nie! Widzowie, co się dzieje? Widzowie, nie! Widzowie, nie! Dobra. Słuchajcie, widzowie, to chyba na tyle Drillerek odkrył, że po prostu my go trolujemy. Po prostu tak się to kończy, tak się to kończy. O nie, o nie, o nie. Gdzie się zespanowałam? Nie miałam łóżka. Dobra, słuchajcie, widzowie. O Boże, ten śnieg jest jakiś dziwny. To ty? O, on dopiero nie odkrył, Jezus Maria. No słuchajcie, widzowie, no to na tyle będzie w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Odkrył to. Po prostu napisze na czacie, że jest bardzo zdziwiony, że jego najlepszy kumpel to robi. No ale słuchajcie, zostawcie łapkę w górę i suba, bo Drillerek na pewno nie pozostanie bez zemsty. Pa, pa w następnym odcinku, jeżeli się w ogóle pojawi.